Rośnie wiadukt na ulicy Żeromskiego. Spędzą ferie w mundurze. Za nami ogólnopolskie Biennale Autoportretu. Dzień dobry, Michał Kaczor, zapraszam na informacje telewizji Dami. Postępują prace przy budowie wiaduktu w ciągu ulic Żeromskiego i Lubelskiej. Jak zapewnia rzecznik MZDiK, wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. Mimo ujemnych temperatur i opadów śniegu coraz więcej dzieje się na placu budowy wiaduktu w ciągu ulic Żeromskiego i Lubelskiej. Postęp prac jest już widoczny gołym okiem.
Wiadomo, że podczas takich temperatur nie wykonuje się pewnych prac, natomiast nie przeszkadzało to w tym, żeby prowadzić pracę na przykład przy zbrojeniu podpór tego wiaduktu. Takie prace były wykonywane w ostatnim czasie, co cieszy, dlatego że gdy spojrzymy na harmonogram, to faktycznie te prace przy wiadukcie idą pełną parą, jesteśmy zgodni z harmonogramem.
Pracę realizuje firma Trakcja S.A. Zgodnie z umową ma je zakończyć w ciągu 2 lat od podpisania umowy, a po 18 miesiącach puścić ruch jedną nitką.
Na ten moment nie mamy jakichkolwiek powodów do niepokoju. Jeśli chodzi o wiadukt, tutaj wszystko jest na dobrej drodze do tego, żeby no w tym momencie, bo nie oszukujmy się, jeszcze przed nami mnóstwo pracy, bo ponad półtora roku, żeby móc powiedzieć o tym, że no na ten moment nie mamy żadnych opóźnień.
Wiadukt ma się składać z 2 nitek, po 2 pasy ruchu w każdą stronę oraz jednym buspasie. Na wierzchołku znajdą się przystanki komunikacji miejskiej. Pod wiaduktem wybudowany zostanie przystanek kolejowy Radom Wschodni. Planowany termin zakończenia prac to drugi kwartał 2025 roku. Wystartowało pierwsze w tym roku szkolenie w ramach ferii z Wojskami Obrony Terytorialnej. W sobotę chęć wstąpienia do służby wyraziło 58 osób.
Wcielanie nowych żołnierzy w ramach programu Ferie z WOT to cykliczna akcja, która skierowana jest przede wszystkim do pełnoletnich uczniów szkół średnich, studentów i nauczycieli.
Mamy ogółem 58 osób, które wyraziły chęć. Z tego co wiem, na obecną chwilę wszystkie zostaną wcielone. Przede wszystkim są to ludzie młodzi, są to uczniowie.
Szkolenie w ramach tego programu trwa 16 dni, a w jego trakcie ochotnicy nabierają podstawowych umiejętności strzeleckich i taktycznych. Zwieńczeniem szkolenia jest uroczysta przysięga wojskowa.
Ono jest ukierunkowane przede wszystkim na wykształcenie indywidualnych umiejętności żołnierza, przede wszystkim zachowania się bojowego. Także będziemy kształtować ich kondycję fizyczną, odporność fizyczną, w szczególności ukierunkowaną na działania bojowe. Ponadto też zdobędą podstawową wiedzę z zakresu pomocy przedlekarskiej udzielanej na polu walki.
Większa część grupy, która wyraziła chęć wstąpienia do 6. MBOT, to głównie młodzi ludzie w wieku szkolnym.
Pomoże mi to w realizacji moich przyszłych marzeń, czyli zostać pilotem w polskiej armii i wiem, że daje mi to dodatkowe punkty.
Wśród ochotników, oprócz uczniów szkół średnich, znalazły się także osoby już wykształcone zawodowo.
Ja jestem wysportowana, mam zdrowie, więc próbuję się zrealizować w czymś nowym.
Obecnie w szeregach Wojska Obrony Terytorialnej znajduje się ponad 40 tysięcy żołnierzy, z czego w 6. MBOT jest ich ponad 2000. W ramach sobotniego przyjęcia ponad połowę wcielonych stanowiły kobiety.
W Zespole Szkół Plastycznych w Radomiu odbył się wernisaż wystawy, który był zakończeniem ogólnopolskiego Biennale Autoportretu. Grand Prix powędrowało do Magdaleny Ćwiklińskiej z Koszalina.
W tym roku na konkurs wpłynęło 647 autoportretów, które zostały wykonane przez 637 uczniów. Technika rysunku była dowolna, czego dowodem są przedstawione prace.
Spośród tych wszystkich prac wybrano 10 prac wyróżnionych. Zostało wybranych 5 nagród, z czego jedną była nagroda Grand Prix.
Nagrodę Grand Prix przyznano 16-letniej Magdalenie Ćwiklińskiej z Koszalina. Dla autorki było to pierwsze tego typu wyróżnienie. Wygrany autoportret przedstawiał twarz, która została podzielona na dwie części.
Pomyślałam, że najlepiej będzie tak to przedstawić, że oczy, a później tą krzyczącą twarz, dlatego że krzyk nie musi przedstawiać koniecznie złości. Może też przedstawiać radość i zupełnie inne emocje.
W tym roku była to już 9. edycja Biennale Autoportretu, który odbywa się w cyklu dwuletnim. Na przestrzeni ostatnich 18 lat można dostrzec, jak zmieniały się tendencje młodzieży w przedstawianiu siebie.
Każda z tych prac jest takim wyrazem osobistego doświadczenia twórcy, czyli młodego człowieka. Prawdę mówiąc, zmieniają się te prace, ponieważ poruszają aktualne wydarzenia.
Spośród blisko 700 prac wybrano 83 autoportrety, które będą przez najbliższy czas wisiały na ekspozycji w Zespole Szkół Plastycznych w Radomiu. Wystawa dla zwiedzających dostępna będzie do końca marca bieżącego roku. Wtedy autoportrety zostaną zastąpione pracami dyplomowymi uczniów radomskiego plastyka.
Publiczne przedszkole numer 1 w Radomiu zaprosiło na koncert kolęd i pastorałek. Nie zabrakło też występów tanecznych.
Dzieci z kilku radomskich przedszkoli wzięły udział w konkursie, podczas którego wykonane zostały kolędy i pastorałki. Chociaż święta już dawno się skończyły, nie zabrakło bożonarodzeniowej szopki i świątecznych strojów. Głównym celem konkursu była nauka przedszkolaków świątecznych tradycji.
Są to kolendy, pastorałki zawsze wszystkim bliskie sercu i myślę, że chętnie śpiewamy, chętnie uczymy dzieci i myślę, że warto podtrzymywać ten
Wszystkich występów było 14, a spośród wyśpiewanych świątecznych utworów wybrano trójkę zwycięzców. Jury miało niemały orzech do zgryzienia, by wyłonić wygranego.
Niełatwo było wyłonić zwycięzcę, natomiast były takie perełeczki, takie głosy, takie postacie, które nam wszystkim, w całej czwórce zasiadającej w jury, tak bardzo zachwyciły, że w zasadzie jednogłośnie udało się wyłonić zwycięzców.
Nie był to pierwszy raz, kiedy publiczne przedszkole numer 1 zorganizowało konkurs kolęd i pastorałek.
Warto wspomnieć o tym, że publiczne przedszkole numer 1 słynie z tego typu inicjatyw i aktywności.
Na scenie oprócz wokalistów pojawiły się także występy taneczne w wykonaniu przedszkolnych aniołów. Nie zabrakło także Trzech Króli i Maryi z Dzieciątkiem. Po wyłonieniu zwycięzcy i rozdaniu nagród wspólnie z gośćmi została odśpiewana kolęda, a na dzieci czekał słodki poczęstunek.
To już wszystko w tym wydaniu informacji telewizji Dami. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.